Siemka. Teraz to uwaga, bo spadniecie z krzesła. Jak siedzicie. A jak stoicie, to se siądźcie. Patrzcie się. Wczoraj mówiłem o tym. O, trochę źle światło może. Tak. To jest... No, gdzież to znowu? Ajajajajaj. Najlepsza przyjaciółka Leonarda da Vinci. Diva Vittoria Colonna. Czyli kolumna zwycięska. Znaczy bogini zwycięska, zwycięstwa kolumna. Ale to jest matka rodzicielka. Mówiłem wam wczoraj, że... Znaczy, no, w ostatnim odcinku, no ale to było wczoraj. No i tak troszkę przyjrzałem się sprawie. I teraz patrzcie się. Yy, ona... No to światło mnie denerwuje, ale ono będzie tu potrzebne. Patrzcie się na to. Tak, mówiłem, że to wader, nie? No bo taki wader. No, ona, matka bogini rodzicielka, no bo tu ma tą nitkę, nie? Ma nitkę. Tego człowieka stwarza. I no i patrzcie się, tu jest ta nitka, idzie, nagle jest przerwana, nie? Znaczy, no ona tu ją, no, przerywa czy coś, ale ta nitka powinna być zwisająca czy jakaś, ale on ją tak przerwał, no dziwnie, no. I teraz ta literka T tu, nie? No to taki na początku było słowo T, początek. Ale po tej stronie jest, że w tą stronę i w tą na dół. Coś tak, żeby się zatrzymać. No i widzicie, co ja tu zrobiłem. Ciach. I teraz patrzcie. Ja tu jestem. To jest Olkusz. Olkusz. No, ja jestem troszkę Kolkusz, a to jest tu. Dokładnie tu. No. No, Olkusz, no. I patrzcie się. To. Widzicie to? Nie widzicie. Cholera jasna. Patrzcie się.
Wam tu będę pokazywał. To jest wader. Widzicie? Takie niby te cycki. O. Ten jest taki, ten jest bardziej rozległy, taki, ten jest bardziej rozległy, nie? Tu jest to oko, oko, nie? No tu już jest dorysował, nie? Żeby to nie było, nie? No i tu jest tak, to, to. No, to jest Morze Czarne. I teraz patrzcie się, co ja robię. Ciach. Idealnie to zrobiłem, bo już sprawdzałem. Tam pod spodem jest Morze Czarne. Tak, a tu jest Olkusz. Nawet napiszę. O, żeby nie było. Olkusz. Przedłuża się to i to. I jest Olkusz. Wczoraj mówiłem o Olkuszu, to tam możecie sprawdzić. To jest ta Aja Sofia, tytuł. I teraz patrzcie się, bo to jest nie do wiary. Po prostu nie do wiary. Kto zna Olkusz, to będzie wiedział. Może tak będę pokazywał. To jest Olkusz. A tu pisze Konstantynopol. Yy, dwieście czterdziesty dziewiąty rok. Nie wiem, trzeba by oryginał, czy, czy ktoś tu leci w kulki, albo nie wiem. No. Tu wszystko się zgadza. To jest, wszystko jest na planie drzewa życia. Eee, tutaj, bo nie wydrukowałem, ale u wejścia do bramy od ulicy Sławkowskiej, to jest, jest y, herb z koroną. To jest herb z koroną Olkusza. Tu jest korona. No. No i tu mamy te budynki. Tu jest kościół y, y, Najświętszej Marii Panny. pięć. B M W to jest ta by. Nie? Y, y, tutaj była synagoga. Nie wiem, co tu było. No, ale no tu. No i teraz tu mamy ten droga Boga, nie? Tak jakby, no, do Jerozolimy. Nie wiem, czy wy widzicie.
Ciulowo widać, no ale, no ale coś widać. Eee. Księżyc. Tu jest zaraz, za wejściem, księżyc. To księżyc. Słońce. Słońce. Serce. Trzy. Serce. No i yy, Jerozolima. Za tym jest brama krakowska. Kraków. Wawel. Na górze. A tu jest Wisła. Tak to jest zobrazowane. E, no bo gdzie w Konstantynopolu takie góry? Nie ma tam takich. E, no, czyli w Stambule. E, I teraz patrzcie się. Piasek. Klucze. Tu są klucze. Już legend wam nie będę może opowiadał. Z nadmorza diabeł, jakiś tam najmłodszy, z nad Bałtyku, yy, przyniósł, yy, przyniósł ten, yy, no, ten piach i zadarł to o kościół, o szczyt kościoła w Kluczach i się to wysypało i pustynia Błędowska. To jest pustynia Błędowska, jest żółta. I teraz y, może to jest ten kościół, a tu widać, że to jest zasypane, bo to jest taka jakby dziura, to jest tak jakby fruwające ciach. No i to jest, no, no i ta pustynia, nie? No tak wam opowiadam, ale trochę też jestem w, sam w szoku. I teraz patrzcie się tu. Wszędzie to jest Rabsztyn, to będzie chyba Ogrodzieniec, a to jest yy, Pieskowa Skała. No, Maczuga Herkulesa tak by, nie? No, no i tu można zidentyfikować inne zamki jeszcze, no ale to jest szlak Orlich Gniazd. Wszędzie są skały. A to, tu, a to jest rzeka Baba. Baba, bo B to znaczy, że musisz się zrównoważyć i znaleźć po tej stronie już duchowej yy, no, kobietę, nie? Tą Ewkę, no, albo Beatrice, czy co tam kto chce. No po prostu niesamowite. No i to jest kościół świętego Andrzeja. Tu i, i o co tu chodzi? Ta kolumna zwycięska, nie? Jest? Jest. Jest? Jest. Co tu jest? Zamek. Znaczy, no zamek do klucza. Zamek do klucza. No i już wam pokażę.
To jest herb klucz. Klucze. Klucz. A to, no to jest chyba szarotka czy coś, ale ma pięć B M W. Stworzenie. Stworzenie. Od strony y, zachodniej mamy y, mamy Sławków. S. S. Duch. Duch. Ty już wchodzisz tu na tą ścieżkę duchowy y, i, i, i to jest też odniesienie do drzewa życia. W ogóle po tej stronie mm, ręka, tak jak wszędzie, jest widoczna. Widoczna bardzo, nie? I, i tu masz wagę, nie? Że tą drogę musisz przejść, no, no tak musisz być, no, dobry, powiedzmy, nie? Żeby przejść tu. I teraz tu już, no, musisz się napracować na tej drodze duchowej, tak aby, no. I ręki już tak nie widać. Bo nigdzie nie widać na tych, no, obejrzyjcie se filmiki wcześniejsze. Eee, no. No a później to już mamy Kraków. A Kraków, no to już jest... A Kraków to już jest... No taki, no zwycięski, czyli to już wchodzisz do Jerozolimy. Gdzie powstało życie? W Olkuszu. El Kusz. Bóg kuje. Bóg tu stworzył. Bóg tu stwarzał. Mamy wszystkie te... Yy, o widzicie, ziemia, nie? Tu, tu sobie później będziecie pauzować w razie czego. Yy, yy, no wszystkie takie yy, bogactwa naturalne, nie? Czyli w Olkuszu srebro, rudy i to jest przed tym yy, yy, no pałacem, no pałacem, namiotem, czy no przed tym drzewem życia, no ziemię, nie? Bóg powiedział, bo to jest Bóg rozłożony. To są L L, tak jakby y, emanacje Boga, nie? Ja tam sobie zobaczcie wcześniej, no bo co ja będę tłumaczył od początku. Y, I co Bóg powiedział? Bóg powiedział tak: stwórzmy, y, stwórzmy suchy ląd. Suchy ląd. To tak jakby wody, nie? I stwórzmy suchy ląd. I tu jest suchy ląd, to jest grodzisko na Starym Olkuszu, kościółek pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Przychodzisz, rodzisz się i jesteś tak aby ochrzczony. Tutaj. To jest święte wszystko. E, już wam pokażę, no.
To jest tam taki pomnik, to jest z trzydziestego siódmego, no ale to wiadomo, też tam było odnawiane, ale, ale yy, tak wygląda to grodzisko z lotu ptaka. To kółko, tu jest ten kościółek, to jest takie mal-, malutkie, no ile to ma, dwadzieścia metrów? O, i tu jest fosa, była dookoła woda, suchy ląd, suchy ląd. A jeszcze sobie wyobraźcie, że ja tu mieszkałem rzut beretem, trzysta metrów. I ja tu za dziecka przychodziłem i patrzyłem na to, a tam były wykopaliska, pełno kości, czaszek. I mówię, i tam byli archeolodzy, i ja sobie tak mówię, ja będę archeologiem. No ale nie zostałem takim archeologiem, bo w szkole głupot uczyli. No i szukać nic nie pozwalają. No to znalazłem inaczej. A to jest odniesienie do Stambułu, nie? Dlaczego oni zrobili morze żółte? Ha? Bo to jest ten piasek z Bałtyku. Piasek z Bałtyku. I to jest to samo odniesienie, yy, do, cała droga życia. No a, a tu jest znowuż legenda po tej stronie drugiej. No bo już wam nie będę tłumaczył, co co znaczy. Ten palec wytłumaczy. Ale to, bo to jest droga yy, materialna, nie? Materialna. A to jest już droga duchowa. Ja to tłumaczyłem wczoraj, tak może bardziej, ale no tutaj to są takie budynki, nie? A teraz yy, tu jest las. Całe to jest zalesione. Yy, ale ja tam kiedyś sobie parę lat temu patrzyłem na, mm, bo to są Gorenice. Gorenice Witeradów, ale Gorenice. Dlaczego Gorenice? Bo znowu serce, nie? Gore, gore. Nice, nice, ale mm, no nie będę tłumaczył już, tu chodzi o serce, bo, bo na tej drodze tutaj na tym poznajesz serce. Tu jest serce. Tu. Łączysz się z sercem, tak aby i yy, no i z duchem tak samo. I yy, I masz wiedzę, wiedzę, tu masz wiedzę. Wtedy. A w ogóle tutaj jest w Olkuszu dworek Machnickich. A w tym dworku i w ogóle no tu jest Święty Marcin, no to też można tłumaczyć, że to są niebiańskie połączenia. I, no i to jest y, koniec y, etapu życia w objawieniu. Tu, to, to wszystko. Kto to, kto to stworzył? No i ta baba tu jest, nie? I, e, i, i najlepsze jest to, y, co jest w dworku Machnickim. Znaczy teraz no to tam jakiś taki emdek czy coś, ale co było? Był e, Muzeum Afrykanistyczne. A to znowuż to jest Afryka. Y, y, no, tak jakby mm, no, na mapie no, na mapie Afryki, powiedzmy. Bo to jest Egipt, Etiopia, Etiopia, bo Egipt to jest to, ale to jest Etiopia, czyli stamtąd pochodziła królowa Saby, tu, nie? To jest Mekka, to jest Medina, no to jest takie miejsce, ale nikt nie wie, no ja wiem, gdzie to jest. I to jest Jerozolima, nie? I teraz ten król Salomon, to on był król. O, tu jest. Dlatego to jest z Afryki. Muzeum Afrykanistyczne. To. I król Salomon był tu. Po tej stronie. Tak, to jest pałac tego Bachusa, Dionizosa. Yy, no, ja tam w pierwszym odcinku chyba tam tych, tych tłumaczyłem, co to jest. No, bo musisz przejść, no to tak powiem pokrótce, tak, tak. Człowiek, król, Bóg. Piekło, Dante. Piekło, czyściec, niebo. <sighs> Tak, i to jest Salomon tu, a tu jest Lucyfer, niosący światło. Lucyfer. I, a w Krakowie też jest kolumna, też mówiłem. To jest y, y, w na Wawelu y, Gereon. W Gereonie jest kolumna. To jest ta tego y, Trajana. Kolumna Trajana. Kolumna zwycięzcy. Tak.
No i coś jeszcze miałem? Aha, no i... No i tam właśnie mm, po tej stronie między Witeradowem a Gorenicami w tej chwili jest las, bo to jest droga duchowa, czyli taki las, no jakby nie, sercem idziesz w duchu, ale yy, na lidarze, na mapie, yy, geoportal, nie, to widać tam zabudowania. I to pełno zabudowań. Tam było miasto. Klucze są do tej pory. Klucz tu się wkłada. Pyk. No i tu je, było miasto. No i takie historie. Nie wiem, czy co ja mam tu jeszcze wam do powiedzenia. Najlepiej jeszcze, jakby ktoś to przeczytał, bo to nie jest o Konstantynopolu. Tu są niezłe historie. A, aha, no i tam znowuż jest bajka o, w Gorenicach, bo tu jest o diable, nie, że tu się wysypało i tu też jest o diable w Gorenicach, że tam mm, diabeł się zakochał w córce młynarza. No, pewnie tego ze młyna. <laughs> W córce młynarza, bo to jest młyn. Patrzcie się, to jest niewiarygodne. I, y, młyn, młyn słońce, żółte, to, bo to jest słońce. W córce młynarza, czyli ta córka była słońcem, czyli to jest ta Ewka, to jest ten, ta, którą trzeba szukać. Ta diwa. Ja nie mogę, no. I on się zakochał, ale młynarz nie chciał jej oddać i on znowu zasypał to piaskiem. Wszystko zasypane piaskiem, bo tu wszystko jest zasypane piaskiem. A kiedyś te, te mreny były wszystkie podmokłe, nie? Woda, woda. No. No i to już jest właśnie duchowe, duchowe. Te, tędy przechodzisz, no tu se możesz wejść, o tą, a tutaj to jest chyba augustiańska, a tu jest szpitalna. To już tak leczysz się, leczysz się. No, ale tą drogą, tu już Sławkowską, to już wchodzisz, yy, droga jest, to jest ten yy, ostatni filar do Jeruzalem. No i sobie przechodzisz właśnie księżyc, słońce, serce, no i tu, no i tędy już przechodzisz bramą krakowską do Jerozolimy, na Wawel. Takie historie. No maczuga Herkulesa jak nic, nie? No, na to piaskowa skała.
No i co, chyba kończę na tym, bo co tu bym jeszcze... No. No, to, to, to tak kiedyś to musiało się nazywać, no. I nie inaczej, bo y, to jest niby z niemieckiego, ale to nie pisało się K U, bo kiedyś w ogóle nie było U, tylko V, czyli że te serce, no, jedna strona, druga strona, wszystko w sercu, w całym tym świątyni jest zamknięte. Ty, no tu jesteś, świecisz, tu świecisz. A Sławkowska, Sławkow, no, na pewno tak pisał, albo no Sławkow, Sławkow, no. Czyli, że Duch Boży, który jest w tych dolnych objawieniach, no już no, domkłeś tego ducha, bo tu go domkłeś. Król, król domyka. No. No i domykasz, tu już droga jest do domknięcia w Bogu, w Trójcy yy, całości. No i właśnie przemierzasz tą drogę i jesteś Kraków. Dziękuję, do widzenia. A wiedziałem, wiedziałem, bo tu był, już wam powiem kto. No, albo E. Jak ktoś woli. Albo E. Tak. Naprawdę. I ja to wiem. Nara.